Dzień dobry, witam Was na bardzo krótkiej lekcji, której tematem jest powstanie Himalajów, czyli najwyższych gór na Ziemi. Moi kochani, musimy wiedzieć, że tylko w Azji znajdują się ośmiotysięczniki i siedmiotysięczniki. Najwyższy szczyt Aconcagua, znajdujący się w Andach w Ameryce Południowej, 6962 metry nad poziomem morza. To jest, moi kochani, najwyższy szczyt poza Azją. Pamiętajmy tylko, w Azji znajdują się ośmiotysięczniki i siedmiotysięczniki. Najwyższy szczyt Azji i całej Ziemi znajduje się oczywiście w Himalajach. To największe pasmo górskie na kuli, najwyższe, tak? Bo oczywiście nie największe, bo chociażby Andy są bardziej rozległym pasmem górskim. Ale kiedy mówimy tak naprawdę o całych Himalajach i o tym, jak one powstały, tak naprawdę mówimy o całym obszarze tym i nie mówimy tylko o Himalajach, moi kochani, ale również o całej Wyżynie Tybetańskiej oraz o takich pasmach jak Pamir, Tien Shan, Karakorum, Hindukusz czy Kunlun. Moi kochani, pamiętajmy, że Himalaje to tylko ten skrawek, moi kochani, tego bordowego koloru, tutaj co objeżdżam. Na północ od niego mamy Transhimalaje, nieco niższe już wysokości, całą wyżynę tybetańską, taki płaskowyż można powiedzieć, ale oczywiście bardzo wysoko wzniesiony ponad poziom morza, dlatego nie są to góry, tylko jest to wyżyna. Na północ od nich Kunlun oraz Kotlina Cajdamska, Kotlina Kaszgarska, w której znajdują się oczywiście chociażby obszary pustynne. Mamy, moi kochani, Tien Shan od północy, Pamir, Hindukusz oraz Karakorum. Moi kochani, 10 szczytów, 8, które mają wysokość ponad 8000 metrów, znajdują się w Himalajach. Najwyższy oczywiście Mount Everest ma 8850 metrów nad poziomem morza. Drugi szczyt to jest K2, zwana Chogori, ma 8611 metrów, a następnie, moi kochani, mamy Kanchenjungę, która ma 8585 metrów nad poziomem morza. Później oczywiście inne szczyty, Lhotse chociażby, czy moi kochani, czy Malaku, ale chociażby Broad Peak, czy Annapurna i tak dalej, i tak dalej. Moi kochani, 14 ośmiotysięczników ogólnie znajduje się w całej Azji i oczywiście co za tym idzie, tak jak powiedziałem na początku lekcji, na świecie. I moi kochani, 10 w Himalajach, natomiast 4 pozostałe w sąsiednim Karakorum. Moi kochani, jak powstały Himalaje? Himalaje powstały poprzez teorię płyt litosferycznych. Oczywiście są to góry bardzo młode, są to góry Alpinidy, czyli powstały w orogenezie alpejskiej, kiedy to Półwysep Dekański, tak naprawdę tak zwany Dekan, był kiedyś, moi kochani, tutaj. On wędrował sobie Zgodnie z teorią ruchów płyt litosfery Alfreda Wegenera z 1912 roku na północ uderzył, moi kochani, tutaj w Azję i wypiętrzył nam piękne, fałdowe góry w postaci Himalajów. Moi kochani, tak powstały Himalaje. Z osadów morskich zostały wypiętrzone. To była tak naprawdę najmocniejsza subdukcja znana na kuli ziemskiej, dlatego wypiętrzyła aż tak wysokie góry. Ale pamiętajmy, nie mówimy tylko tutaj o powstaniu Himalajów, ale całego tutaj obszaru razem z całą Wyżyną Tybetańską, Tien Shanem, Kunlunem, Pamirem, Hindukuszem, Karakorum oraz, moi kochani, Kotliną Kaszgarską i Kotliną Cajdamską. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.